Cześć! Projekt Aktywnie Zmieniaj Siebie skierowany był do takich osób jak ja. Dla takich, które nie są do końca usatysfakcjonowane ze swojej figury. Dla takich, które żyją w ciągłym biegu i nie mają czasu na racjonalne żywienie. Uczestnikami było kilka osób wybranych podczas castingu, a ich losy mogli śledzić wszyscy na portalach społecznościowych lub na stronie pasja A Z S.
Zalążki pomysłu pojawiły się na szkoleniu regionalnym jakieś cztery lata temu. Na tym szkoleniu miałam przyjemność poprowadzić jeden z wykładów. Na tym wykładzie opowiadałam o przemianach moich pacjentów i sportowców, którymi opiekuję się na co dzień.
Po spotkaniach oni podchodzili indywidualnie i rozmawiali o tym, że chcieliby zmienić coś w swoim życiu. Postanowiliśmy napisać projekt dla wszystkich członków Akademickiego Związku Sportowego, a w myśl powiedzenia Heraklitu z Efesu, że jedyną pewną rzeczą w życiu jest zmiana.
Początek projektu to pełna mobilizacja partnerów. Okazało się, że nasz projekt cieszy się zainteresowaniem wśród firm, które chciały do niego przystąpić na zasadzie sponsoringu. Dzięki temu nasi uczestnicy byli zaopiekowani w każdym aspekcie.
Do dwóch edycji projektu zgłosiło się ponad sto osób. Są wśród nich absolwenci wyższych uczelni, studenci oczywiście oraz pracownicy. Rozmawialiśmy z nimi wszystkimi indywidualnie, określili swoje oczekiwania, swoje motywacje i na podstawie tego wybraliśmy uczestników pierwszej edycji w Zielonej Górze i w Koninie i drugiej edycji w Koninie.
Poza tym, że zostali oni objęci opieką psychologiczną, dietetyczną, trenera personalnego oraz różnorodnych instytucji z branży beauty, to zadbaliśmy o ich doskonałą integrację. Więc poza ciężką pracą, nauką zdrowych zasad nie zabrakło świetnej zabawy.
Tak, zdecydowanie wspólnie z grupą spędzamy aktywnie swój wolny czas, na przykład jeżdżąc na kręgle albo na basen, więc rzeczywiście to u mnie pobudziło, pobudziło mnie do tego, żeby robić więcej.
Uczestnicy bardzo się zintegrowali przez te dwa miesiące, rzucili dosyć dużo kilogramów, ale przede wszystkim przyswoili sobie właściwe nawyki żywieniowe, no i zmienili w dużej mierze filozofię swojego życia. Także mam nadzieję, że te pomysły będą towarzyszyły im w życiu przez wiele, wiele miesięcy.
Moje zabawy ze sportem mają jak gdyby takie dwa oblicza. Pierwsze to jest tutaj to związane właśnie trochę z siłownią, gdzie staram się tak podbudować mięśnie, żeby w, w sytuacji zrzucanych kilogramów no ta skóra po prostu na mnie nie wisiała. A ten drugi aspekt, to drugie oblicze to jest to takie trochę czy chodzenie z kijkami, czy bieganie po lesie. Właśnie podkreślam bieganie po lesie, ponieważ jest to taka bardzo fajna, przyjemna rzecz, dużo świeżego powietrza, Łono przyrody, fantastyczna sprawa, wszystkich do tego zachęcam.
Największą ilość nowych członków w naszym klubie mamy właśnie pośród osób, które przychodzą na nasze siłownie, na nasze zajęcia aerobiku i akwaerobiku. Bardzo ważne jest, aby każda organizacja miała propozycje dla studentów, którzy nie do końca widzieli siebie do tej pory na zajęciach sportowych. Jeżeli przygotujemy taką ofertę, na pewno oni pojawią się na naszych obiektach.
Jeśli chcecie wiedzieć więcej, zobaczcie poniżej.